Dzień dobry. Cześć. Co słychać? Dzień dobry. Miło cię widzieć. I ciebie. I was też. Cześć. Hej. Dzień dobry. Jak się miewasz? Dzień dobry. Cześć. Biggleton!
Biggleton!
Białe linie na równiutko przyciętej trawie. To może znaczyć tylko jedno. Dziś w Biggleton odbędzie się wielki mecz! Przed sportsmenką Momo poważne zadanie – malowanie linii. Ani na chwilę nie przestaje. Wspaniale, że artystka Khadija zgłosiła się do pomocy. Hmm, sugerowałbym nieco większy pędzel. Tak czy siak maluje bardzo starannie. O rety, za to spójrzcie, jak wygląda piekarnia. Co tu się stało? O nie, ale bałagan!
Co tu się stało?
Świetne pytanie, Aleem. Co się stało? Tajemnicza sprawa.
Dzień dobry, Nail.
To policjant Liam i jego dziarski krok. Tup, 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 tup. Pomocny przez cały rok i kota znajdzie też. Bo taki właśnie jest. Jeśli komuś uda się rozwikłać zagadkę, to właśnie jemu.
Witam, witam, witam.
Dzień dobry, policjancie Liamie. Właśnie zauważyłem, że cała piekarnia jest czymś upaćkana. Tu, tam, właściwie wszędzie.
To chyba krem do ciasta.
Mm, tak, na to wygląda.
Zabieram się do pracy.
Doskonale. Policjant Liam rozpoczął śledztwo. Szuka wskazówek. Jest tu jakaś wskazówka? A może tutaj?
Spójrz, przy drzwiach. Trzeba iść po śladach. Prowadzą w tę stronę.
Tak, ale ten krem żółty.
Świetnie. Idźcie tym tropem.
No.
Rozwiązanie zagadki może być tuż za rogiem.
Zobacz, widzisz?
Tak.
Dobrze, że jesteś tu ze mną.
Idźcie dalej.
Ło! To dinozaur.
Czyżby lubił krem do ciasta?
Cześć, miło mi cię poznać.
Tobie też, rar.
Chciałbyś zwiedzić miasto? Możemy cię oprowadzić.
Ra!
To chyba znaczy tak.
To możliwe.
Ale numer!
Witamy cię serdecznie w Biggleton.
Dinozaur w Biggleton!
Tutaj mamy pocztę, tu rosną kwiaty, a tam jest piekarnia.
A to jest ogrodniczka Precious. Pielęgnuje kwiaty w Biggleton.
Cześć, Precious.
O, cześć!
Poznaj dinozaura.
Dzień dobry.
Ra!
Miło mi cię poznać.
Ra!
Zrobimy sobie razem zdjęcie?
Ra!
Świetny pomysł, Precious. Pamiątkowe selfie z dinozaurem. A? Widać tylko rogi. O, rety.
Oj, moje kwiaty! Nie martw się, uratuję je.
To był tylko zwykły wypadek.
Nic się nie stało.
Pa, Precious, pa.
To miło z jej strony. Jeśli chodzi o kwiaty, to Precious wie, co mówi. A przecież niecodziennie jest w mieście dinozaur. Ciekawe, dokąd teraz go zaprowadzą. Oby dobrze się bawił.
Czy to dinozaur? Jeszcze nigdy w życiu żadnego nie spotkałam.
Cześć!
Cześć, miło cię poznać.
Ra!
Fantastycznie! Wszyscy chcą się przywitać z dinozaurem.
Pip, pip, co się tu dzieje?
Oj, zrobił się korek na drodze. Nie martw się, Dinusiu, nic się nie stało.
To był prawdziwy dinozaur.
Widziałem! Pa!
Oj, już dobrze. Samochody znowu ruszyły. Widzisz? Nie ma się czym przejmować. Artystka Khadija nadal maluje linię na boisku.
Przyniosłam piłki na mecz.
Oby wszystko było gotowe na czas.
Przecież to dinozaur!
Przecież to dinozaur. Poznaj Momo i Khadidżę.
Miło mi, dinozaurze.
Cześć, dinozaurze.
A może dinozaur weźmie udział w dzisiejszym wielkim meczu?
Razem oprowadzamy go po Biggleton.
Trzymaj piłkę.
Dobra myśl, Momo. Mały trening na pewno nie zaszkodzi. Hej, niezły jest. Ups. To nic, wystarczy pozbierać piłki. Raz, dwa, będzie porządek. Oj, jeszcze czerwona. O rety. O nie, dinozaur jest smutny. To był tylko wypadek, nie przejmuj się. O nie, nie odchodź!
O.
Witam! Zapraszamy na wiadomości z Biggleton.
Mamy prawdziwy hit. W naszym mieście jest dinozaur.
Wow! To dinozaur!
Cześć, miło mi cię poznać.
Niestety trochę nie potrafi się odnaleźć.
To był tylko zwykły wypadek.
Bip, bip! Co się tu dzieje?
Czy dinozaur odejdzie?
Czy mieszkańcom Biggleton uda się go zatrzymać?
Zmieniamy temat. Czy sportsmenka Momo ukończy malowanie linii na czas?
Dinozaurze, nie odchodź! Zostań z nami w Biggleton.
Zaczekaj!
Zaczekaj! Nie idź! Czekaj chwilę, proszę! Mam świetny pomysł! Spójrzcie! Ślady z kremu!
O!
Dinozaur może mi pomóc rysować linię. Wystarczy, że zanurzy ogon w farbie i będzie chodzić po boisku.
Genialny pomysł!
Fantastyczny!
Chodźmy!
To doskonały pomysł. Malowanie linii takim długim ogonem to bułka z masłem. Oto boisko. Czas działać.
Spójrz, tam jest farba! Idź, zanurz ogon!
Brawo, Dinusiu! Ojej, spójrzcie na tego dinozaura!
Ale piękne boisko!
Ale piękne boisko. Świetnie ci idzie.
Bez dwóch zdań. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Znaczy, wielkim wrażeniem. Jeszcze trochę farby. Ale jest szybki.
Nasz Dinuś, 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 nasz Dinuś.
Nasz Dinuś, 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 nasz.
Hurra! Brawo dla dinozaura!
Hurra!
Dinozaur wreszcie jest szczęśliwy. Zdaje się, że znalazł coś, co lubi robić. A boisko jest gotowe do wielkiego meczu. To doskonała okazja do świętowania! Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Zapraszamy wszystkich do Biggleton, bo tutaj się liczy przyjazny gest. Choć nagle tu zjawiłeś się, to każdy zawsze ciepło przywita cię. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Uśmiech jest i słowo cześć, przyjazna dłoń i uściski też.
Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Tu każdy mile widziany jest. Zapraszamy wszystkich do Biggleton. Wszystkich zapraszamy do Biggleton!
Tańce hulańce!
Tak! Tańce hulańce! Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce! Biggleton, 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 Biggleton!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Izabella Bukowska. Dźwięk i montaż Marlena Korman. Dialogi polskie Patrycja Sobaszek. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Martin Finch, Gabriela Derentowicz, Antoni Jędrek, Lena Chądzyńska, Bruno Opsikowski, Alicja Warchocka i inni.
Biggleton!